W sumie to cześć i tak dalej. Jesteśmy na Berufsie. Nie pamiętam, na jakim wcześniej odcinku zakończyliśmy, kiedy ostatnio nagrywałem. Dzisiaj jest poniedziałek, wczoraj nagrałem chyba... Nie, nie, to nie było wczoraj. W sobotę. Nagrałem przynajmniej, ja wrzuciłem dopiero w niedzielę. Nieważne. Tak czy inaczej mamy siedemdziesiąty drugi level i normalnie moglibyście sobie pomyśleć, że idę na Demilisze i tak dalej, ale nie, nie, nic bardziej mylnego. Mm, idziemy na Trupią Przełęcz i tak dalej. Na tym levelu ogólnie powinienem iść na Minotaury i byłem tam na Minotaurach, bo jak tutaj widzicie, przewija się ten labirynt. E, tylko jak wygląda ogólnie sprawa? Ja mam siedemdziesiąty pierwszy level, nie mam co prawda jakiegoś super dobrego ekwipunku, mam po-, powiedzmy ekwipunek z Margomini. Uważam, że jeśli osiągnę sto siedemdziesiąty piąty poziom i będę miał E Q z Margomini, w sumie też kaptur na siedem sześć, zobaczymy. I tak, ja, znaczy powiem tak, jak będę miał siedem pięć, uważam, że będę te czwórki wszystkie ubijał. Aktualnie byłem na tych Minotaurach, trójki ubijałem chyba i jedn-, z czwórkami nie, nie, nie próbowałem, więc nie chciałbym, wiecie, wtopi-, wtopić się w te Minotaury i potem ryzykować. Ponadto był jakiś tam człowieczek, który no, nie zachowuje się zbyt w porządku względem innych, bo wielokrotnie, mm, kiedy ja byłem na Demiliszach, to mówi, ej, dasz mi dobić tam Demilisza? Ja mówię, no dobra, spoko, mogę ci dać. I, i tak, tak to działa, że wy człowiekowi dajecie, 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 a człowiek ci się nie odwdzięczy. A jeszcze mało tego, człowiek jeszcze próbuje jakby wywrzeć na tobie presję, grożąc, czy stojąc tak przy mapce i sugerując, że jeśli tam wejdziesz, no to czeka cię małe P V P, jak to tam powiedział. Więc no cóż, moralność jest chyba upadła u tego człowieka i widać, że na pewno wejście na tą mapę mogłoby się dla mnie zakończyć odkuwaniem siedemdziesięciu leveli, ale spoko. Dlaczego poszliśmy na te lesze i tak dalej? Uważam, że pewnie na Demiliszach byłoby ciut lepiej, chociaż niekoniecznie. Mm, ale tu, znaczy tutaj może być spoko, ale... O kurwa. Kurwa mać. Nie, dam radę, dam radę. Ale się tak zdziwiłem, że, że czwórkę zaatakowałem. Nie wiedziałem nawet, że tu jest czwórka jakaś. Nie, jest okej. Więc jak są czwórki, to to może być nawet dobre ekspowisko. Na Demiliszach były nawet piątki, ale co prawda one były łączone z Vermontami oraz miały same odporno-, znaczy ja mam odporności na błyskawice. No okej, dostaliśmy dwanaście ka. Ale się trochę zdziwiłem, że taka duża grupka. Tutaj będzie trójka z tego co widzę. To ją mogę na auto pocisnąć, oczywiście. Wszystko tak naprawdę mógłbym tutaj na auto cisnąć, tylko wiecie, ja już <laughs> wolę na tym Berufsie być przezornym bardziej. I tak się sprawa ma, że wolałbym cokolwiek nagrać, y, bardziej zróżnicowanego i dlatego tutaj poszliśmy. Możliwe, że jakieś unikaty też, które będę mógł założyć, chociaż nie wydaje mi się, żeby takie były, e, trafią do nas. E, patrzyłem sobie ogólnie ekwipunek na osiemdziesiąty drugi level, bo na osiemdziesiąty drugi level moglibyśmy mieć rękawice heroiczne z R M-u, mm, takie czerwone, pewnie wiecie o co chodzi. Albo jest też, e, są dwie zbrojki. Ja te zbroje pokażę.
Jest zbroja heroiczna na osiem dwa na tropiciela i na łowcę i na tropiciela. Ta, która jest na łowcę i tropiciela, daje chyba dziewięćdziesiąt procent S A. Ta na tropiciela chyba z tego co pamiętam daje tam oczywiście absorpcję, co jest charakterystyczne do tej profesji i, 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 i co jeszcze? Chwila, wybierzmy sobie siedem pięć, o. Wow. No osiem trzy, co to jest za zbroja? Aha, ona jest tworzona, okej, nieważne. Powiedzmy, że aż tak bardzo nie ogarniam tych przedmiotów. Dobra, tutaj mamy tą zbroję, którą mówiłem, że daje się prawie sto S A. Mm, to jest sporo. A ta na tropiciela daje siedemdziesiąt. Nie, to ja bym wolał chyba tą jednak na tropiciela, bo przywracanie turowe, pancerz tutaj jest praktycznie... Pancerz jest praktycznie, praktycznie taki sam. Tutaj mamy absorpcję. Absorpcji jest niemało, osiemset. Z tego co widziałem, tą zbroję mogę kupić za dwa i pół M, ale jeśli będę mógł kupić tą na tropiciela, a uważam, że ta na tropiciela będzie tańsza, a wiecie dlaczego? Bo ona jest na jedną profesję, konkretną profesję, a to jest Berufs. Na tym Berufsie tych tropicieli na tym levelu nie masz tak dużo, ale patrząc po statystykach na tą zbroję na tropiciela, no to naprawdę bardzo spoko to by to wyglądało. Na osiem dwa gdybyśmy to mieli, okej, spoko. Bo i tak planowałem się zatrzymać na jakiś, powiedzmy, mniejszy lub większy okres na tego Tolloka, żeby po prostu jakoś nie pędzić cały czas w tym ferworze ekspienia i tak dalej. Czemu ja to zaatakowałem naturową? I tak szczerze, tutaj pobiegamy sobie na tych leszych i przynajmniej do siedemdziesiątego piątego levela będę próbował jakoś po prostu powijać te levele, bo tak jak mówię, nawet jak każdy po prostu, dosłownie każdy mi mówi na siedemdziesiątym levelu iść na Minotaury. Okej, ja mogę ubić te Minotaury, mogę ubić nawet tą, e, powiedzmy, że na, mogę ubić tą czwórkę, zostanie mi dziesięć procent H P, ale no wiecie, to nie jest zbyt pewne i raz może mi się udać, raz może mi się nie udać. Zależy też to od mojego szczęścia, więc ja powiedzmy wbijam siedem pięć i dopiero wtedy próbuję, próbuję dalej ekspić na tych minotaurach. Poza tym na te minotaury muszę albo być... Yy, poza tym muszę być dosyć silny, bo będę musiał mobilnie wybijać te grupki, bo tam jest czerwona mapka. I albo będę tam musiał wbijać od ósmej do jedenastej, a nie wiem kiedy ja będę mógł wbić od ósmej do jedenastej, no bo ze względu na to, że jeszcze chodzę do szkoły. Do kwietnia, w sumie do maja. Yy. Więc będę musiał jakoś wbijać na albo jakichś chorych godzinach, załóżmy jakiejś drugiej i pilnować się z tym teleportem. Ale to dopiero jak wbiję siedem pięć. Myślę, że tak kiedyś zrobimy. Potem czeka nas R M i w sumie coś na magazynierach też można poekspić, bo teraz kiedy ten eksp-, to ekspowisko zostało zmienione, naprawdę wydaje mi się, że można tam coś podziałać, tylko też trzeba uważać, też trzeba uważać. Dobra, tutaj dwie wieczornice. Z tych wieczornic nawet Hera latają.
Mieczyk na siedem jeden, chyba naszyjnik jakiś na wojownika tancerza jest i szczerze więcej nie pamiętam. No goplanie to ja dużo stałem, ale wieczór... I czasem bywały nawet takie sytuacje, że z obstawy goplany, na przykład na Destiny, zdobywałem jakieś heroiki. Były takie sytuacje, były. Nie powiem, że nie. Dobra, wiecie co? Może ja poczekam tutaj, aż się to wszystko wybije i polecimy dalej, dobra? Może zróbmy tak. Okej. <laughs> Zobaczcie, najlepsze są takie przerwy, że ja mówię, że wrócę zaraz, a wracamy za dwadzieścia minut, nieważne. E, wow, myślałem, że te lesze to są tylko same w grupie i wieczornice tak samo, a one się jednak przeplatają, okej. Mm, ogólnie jeśli chodzi o, o tych leszych, to gdzieś tam w literaturze polskiej one się gdzieś przewijają. Nie wiem, czy to przypadkiem, chyba mi się wydaje, że w Wiedźminie Sapko-, Sapkowskiego lesze właśnie były. Ale ogólnie w Margonem przewija się naprawdę wiele źródeł kultury, czy to z jakichś gumisiów, ten karmazynowy mściciel, czy właśnie tutaj leszy. Niby to taki mały szczegół, że, że ten leszy jest od, z Wiedźmina, a sto procent jest. Wpiszemy nawet sobie w Google leszy. I pewnie pierwszy wybór to będzie Margonem, a drugi to będzie tam, nie wiem. Nie, widzicie, leszy. Borowy, także laskowiec, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Nie, jestem przekonany. Właśnie, z Wiedźmina. Było to nawet już... Eee... Widzicie? Wiedźmin Wiki. W stu procentach jestem pewny, że w opowiadaniach, jak i samych grach Wiedźmina występuje. Dobra, o czym chciałem porozmawiać ogólnie w tym odcinku? Jak już wcześniej podjąłem ten temat tego człowieka, który tak dosyć niemoralnie się zachowuje, to chciałem porozmawiać o zaufaniu, bo wydaje mi się, że jestem osobą, która wielokrotnie, mając może prawie dwadzieścia lat, ale wielokrotnie się przejechała na wielu ludziach i w moje plecy to wbijał, to wbiło się nie, wbił się nie jeden sztylet, że tak powiem. Ale co, co jest tym spowodowane? Ja ogólnie jestem człowiekiem, który nie ufa ludziom, traktuje ich z dystansem i tak dalej. E, właśnie ze względu na pewne wydarzenia z przeszłości, które się zdarzyły, załóżmy jakieś tam pięć lat temu i tak dalej. E, w pewnym momencie, a właściwie w tym roku, znowu zacząłem jakby przywracać sobie wiarę w ludzi, jak zobaczyłem, jak ludzie się cza-, czasem zachowywali, zachowywali względem mnie, bo ogólnie wygląda to tak, że ja od siebie daję wszystko, a jednak ludzi, ludzi mogę nazwać tylko i wyłącznie kolegami, a nie przyjaciółmi, bo po prostu na mnie może polegać praktycznie każdy, zaś ja mogę polegać tak naprawdę na nikogo. I to w sumie, y, pokazują mi to ludzie wielokrotnie. I w tym roku ogólnie zaufałem niepotrzebnie wielu ludziom, znaczy wielu ludziom, kilku po prostu ludziom zaufałem, powiedziałem może byłem zbyt, znaczy powiedziałem rzeczy, o których nie powinienem też mówić i koniec końców się jak zawsze na tym przejechałem. I przynajmniej ja teraz wychodzę z założenia i uważam, że to jest najbezpieczniejsze, bo nie chcę mówić o, o konkretach, bo nie chciałbym, żeby na przykład...
Ja pierdolę, dwa procent. Kurwa, gro, dziękuję ci, że mnie zabiłaś mnie. Ja myślałem, że to jest trójka. Ja pierdolę, gro, dzięki, że mnie nie zabiłaś. Ja wiem, że to jest przypadek losowy, ale pewnie gdybym... O, dobra, już nie, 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 to wszystko było skontrolowane. I wiecie, ja na przykład boję się czegoś takiego, żebym poszedł na Minotaury i tak by się to skończyło. Ja pierdolę, nie, jestem w szoku, ale u, spoko, żyję. Wiecie, co jest najlepsze w takich sytuacjach? Kiedy jesteście na takim farcie, już nawet nie mówię o tym, że to jest Margonem i, i po prostu to mija i już macie taką ulgę i wiecie, że niezależnie co byście teraz powiedzieli i niezależnie co teraz zrobicie, to tamta chwila nie wróci. Jesteście już na takim farcie, że jest, macie to za sobą i to najbardziej lubię. To najbardziej lubię w takich sytuacjach. E, o czym ja tam mówiłem? Że przynajmniej ja teraz będę znowu wracał do tego samego, że traktować ludzi z dystansem, ufać tylko sobie, bo przynajmniej wiem, że na sobie się nie przejadę. Bo przynajmniej, nie wiem, możliwe, że... Znaczy, ja wiem, że większość ludzi, y, którzy istnieją na świecie, są godni zaufania i bardziej nie krzywdzą ludzi i tak dalej, ale powiem szczerze, że statystycznie i jak ja nawet zachowuję się bardzo moralnie i bardzo w porządku względem wielu ludzi, to ja przynajmniej spotykam bardziej takich skurwysynów i tak dalej. Tak to niestety bywa. Więc chyba uważam, że lepiej traktować jest ludzi z dystansem, mieć to ogólnie traktować dosłownie wszystko z dystansem, o niczym nie mówić i tak dalej, nie mieć zaufania do ludzi, bo jeśli nie dacie nikomu okazji do zaufania, przynajmniej się nie przyjedziecie i nie będziecie mieli przynajmniej z tym problemów. I tak przynajmniej jest bezpieczniej. Tak przynajmniej jest bezpieczniej. Dobra, my tutaj sobie biegamy na tych pumkach. Bo, bo to jest dosyć nie w porządku, bo wy staracie się często... Znaczy mówię tak oczu, pewnie wiele osób tak ma, że oni sami zachowują się względem ludzi w porządku, że sami ogólnie mogą każdemu pomóc i tak dalej, a jako zwrot dostają rzeczy zupełnie inne. Czyli właśnie przeciwne, czyli no coś takiego, że mają was w dupie i tak dalej, i tak dalej. Niestety to jest prawdziwe, ale znam też osoby, nie mówię, nie mówię tego tylko i wyłącznie z autopsji, ale też znam osoby, które mają podobnie jak ja. Bo tym bardziej, jeśli znacie, załóżmy, człowieka krótko, nie możecie go poznać na tyle, aby poznać jego intencje, jaki ten człowiek naprawdę jest. I ja nie będę ukrywał, że znam, znam naprawdę wielu ludzi ode mnie z otoczenia, którzy są tak dwulicowymi kurwami, oni się nawet nie kryją z tym, a i tak co po prostu innych ludzi do nich ciągnie i nie wiem, próbują się jakby im przypodobać, to jest kurwa jak dla mnie chore, ale, ale pff, nie, nie rozumiem tego.
Dobra, myślę, że tutaj większych grupek jak czwórka nie będzie. Nie powinno być. O, przy okazji, hmm, może zdobędziemy sobie te kryształy, schowamy je do depozytu. Na wypadek, gdybyśmy chcieli robić w przyszłości teleport do Tuzmer. I tak się zastanawiam, czy to ma sens robić ten teleport do Tuzmer. Też mógłbym zrobić teleport do Tuzal teraz i mieć ten pierścień na siedemdziesiąty level, ale powiedzmy, że zanim ja zrobię ten teleport do Tuzal, to troszeczkę minie czasu. Nie jestem pewny, czy na Berusie mogę zdobywać punkty honoru za questy. Wydaje mi się, że mogę. Wydaje mi się, że nie mogę robić tego tylko i wyłącznie na Brutalu. Chyba na Perkunie też coś tam, ale nie, wiem, że na pewno na Brutalu nie mogę. Ale to jest jednak Berus i tutaj mógłbym coś takiego zrobić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Znaczy, dos-, dostać punkty honoru za questy. Bo wiem, że na Brutalu to jest na pewno zablokowane. Mm, dobra. Nawet przyjemnie się tu expi, tylko uważam, że i tak na Demiliszach byłoby jakby bardziej opłacalne. Hmm. Wydaje mi się, że z tych skórek i tak dalej możemy sobie potworzyć jakieś przedmioty. Może rzucimy okiem, bo może to nie jest takie złe. Nasze, nasze Margo. Nie, e, Margonem łączenie. Wpiszcie Margonem łączenie i tutaj pierwsza fraza od razu. Itemy niezidentyfikowane oraz łączenie itemów. Bo wiecie, istnieją takie pewne... Są pewne N P C-ty w tej grze, które pozwalają nam tworzyć przedmioty z innych. Dobra, tutaj są jakieś takie niezidentyfikowane najpierw, a tutaj są łączenie pufy, czyli te trzydzieści levele. Ok, tutaj się zaczyna. Ok, tu się zaczyna. I to jest tak, hełm dzikiej lwicy, siedemdziesiąty level, tropiciel. No w sumie mamy jakiś. Dobra, to, to może nie. I poza tym to jest zwykły. Skóra groźnej lwicy. Doskonały metalowy hełm. Hmm. Może zobaczymy. Ja nie wiem, jakie to ma statystyki. Przy okazji, kiedy jestem tu z wami, to możemy pooglądać sobie coś takiego, bo wydaje mi się, że to jest dosyć ciekawe nawet. Hełm groźnej lwicy. Nasze Margo. Jak na naszym Margo tego nie będzie, to, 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 to nie wiem, to będę trochę w dupie i nie będę wiedział. Hełmy. Hmm. Chwila prawdy, niech się ładuje. Dobra, niech się ładuje. Ping mi skoczył. Diametralnie skoczył. Okej, od siedemdziesiątego... Nie, to jest na siedemdziesiąty. Na siedemdziesiąty. Okej, mamy tutaj hełm, ale on jest chujowy. <laughs> Nawet bym go nie chciał. On jest słaby. Więc on odpada. Tutaj mamy na paladyna wojownika, to też nie za bardzo, na maga też nie, na łowcę tropiciela. Śliski hełm kałamarnicy. osiem siedem.
No osiem siedem. Aha. Ale to, to... Jeju, ja nawet nie wiem, skąd te legendy są. Na, to na przykład nie wiem, z czego jest. Tyle rzeczy mnie w tej grze ominęło, że ja naprawdę nie wiem, co to jest. Okej, pierścienie. Dobra, wiecie co, <laughs> chyba nie będziemy z tego korzystać. Tarcze, buty, nie ma żadnych łuków. Ha. Dobra, nieważne. Chyba nic z tego. Tak jak na to patrzę. Nie, bo pamiętałem, że z tych... Nie, tutaj trójka. Trójkę damy radę. Bo wiem chyba, że gdzieś jest czwórka. A czwórka mógłby być problem, powiem szczerze. Chociaż... Chociaż nie. Nie, nie, czwórkę też byśmy dali radę ubić. Z tymi leszymi akurat było ciężko. Oni akurat byli twardzi, naprawdę. A te południce to... Tak się je zabija. No powiem, że to nie jest jakiś super cudowny exp. Ale dobra, do siedemdziesiątego piątego levela będziemy expić albo na Demilisze wrócimy. Pewnie tak będzie rozsądniej. E, aniżeli tutaj się babrać. Zobaczymy. Jakoś po prostu to osiągniemy. Okej, tutaj straciliśmy troszeczkę życia. I do siedemdziesiątego piątego, na siedemdziesiątym piątym myślę, że zaczniemy nagrywać następny odcinek i wybiorę się z wami na Minotaury. Tylko myślę, że zrobię to... Hmm. Wydaje mi się, że dzisiaj już tego nie zrobię. Ale o jakiejś chorej godzinie, na przykład jutro, mógłbym być na siedemdziesiątym piątym levelu i idziemy na Minotaury. To by był dobry pomysł. Tylko w sumie to jest takie dosyć niemądre z mojej strony, że ja mówię, okej, jutro o drugiej w nocy wbijamy i na Minotaury i będziemy expić, a tutaj ktoś, kto mnie ogląda na przykład powie, hmm, a może pokrzyżuję mu plany? No nie wiem. Więc o takich rzeczach, o konkretnych terminach to może nie powinienem mówić. Ale cóż. Dobra, tutaj będzie czwórka. Tak? Czwórka. E, południce czy szakala? Wydaje mi się, że szakala, bo te ci paladyni to nie biją zbyt dużo. Jeju. Okej, to, to, to go dobiję. Płonąca strzała. A tak. Widzicie? Tą czwórkę ubijamy z taką łatwością, a, ta, a czwórka leszych, którzy byli sześćdziesiątymi ósmymi levelami i to jeszcze zwykłymi potworami, naprawdę prawie nas zabiła. Jak to jest możliwe? Nie wiem. Do chuja nie wiem. Już naprawdę nie wiem, dlaczego ci leszy byli tacy trudni. To byli chyba wojownicy leszy, z tego co pamiętam. Dziwna sprawa. Dosyć dziwna. Dobra, nie jest to aż tak źle. Nie jest to aż tak źle. Na tych wieczornicach, południcach, baladynach i tak dalej. Ogólnie ci wie-, te wieczornice i tak dalej, em, jeśli jesteście ciekawi, skąd się biorą, znaczy jeśli chodzi o inspirację Margonem do wtłoczenia ich po prostu w tą grę, one istnieją chyba jeszcze przed dwa tysiące dziewiątym rokiem, bo w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy ja zacząłem grać w Sylwester, założyłem konto praktycznie w Sylwester, tak?
To jeszcze one były przed Tuzmer. Kiedyś było coś takiego, że chyba Tuzmer jeszcze nie było, a te, a właśnie Goplana już na przykład była. Ogólnie wieczornice, południce i sama Goplana mają... Czy, czy Goplana tam była, to nie wiem. Jest taka lektura Juliusza Słowackiego, w której... Baladyna, tak, właśnie w Baladynie było o tym, ale również sam motyw wieczornic, południc, czyli ogólnie dziewczyn, które zostały zamordowane z miłości, czy coś takiego w porze na przykład wiecz-, wie-, wie-, porze wieczornej, czyli właśnie stąd wieczornice, czy w południe, południce, ma również związek z Wiedźminem. I chociaż sam nie wiem, czy to ma związek z Wiedźminem, czy Wiedźmin też się inspirował Juliuszem Słowackim, ale na pewno w Juliuszu, u Juliusza Słowackiego było coś takiego. Nie, nie pamiętam. A pe-, na pewno albo z Wiedźmina, albo z tej lektury. Akurat tą lekturę zapa-, zapamiętałem. I pamiętam, że kiedy w gimnazjum, to było już, ja w gimnazjum byłem cztery lata temu, pięć w sumie, kiedy poruszaliśmy temat właśnie tej lektury i tam gadaliśmy o tych wieczornicach, południcach i tak dalej, to kolega właśnie ten Melter, który ze mną chodził do klasy, który jest moim zastępcą również, patrzył się tak na mnie, kiedy nauczycielka po, o, kiedy nauczycielka tłumaczyła, co to jest kolia. I to akurat było takie nawiązanie zarówno do samej Goplany, jak i wieczornic południc, jak i samej właśnie koli. A jak dobrze wiecie albo nie wiecie, to jedną z legend z Goplany jest właśnie kolia najady. Więc ja, ja coś o tym w sumie wiedziałem, bo z samej Goplany do teraz zdobyłem pięćdziesiąt legend. Co prawda już od jakiegoś dłuższego czasu już tego nie robię, bo albo spadło mi szczęście, albo nie mam po prostu mojej postaci z takim ekwipunkiem, jaki miałem kiedyś. Więc to już jest dosyć nieaktualne. Dobra, ja tam wszystko powybijałem. Tutaj może Goplany zabijemy. Wow, dwa unikaty. Co dwa unikaty to nie jeden w sumie. Ale i tak uważam, że względem tego, jak grałem w przeszłości, kiedyś miałem coś takiego, że jeśli w ciągu dnia nie zdobyłem legendy, to naprawdę ja czułem jakiś dyskomfort, bo kiedyś potrafiłem zdobyć w jeden dzień pięć legend. I nie uważam nawet, że to było uwarunkowane tym, że dużo grałem, ale po prostu miałem w chuj szczęście. Po prostu miałem w chuj szczęście i, i to było po prostu widać. Ale dobra. Dziękuję Wam za oglądanie. Postaram się wbić ten siedemdziesiąty piąty level i jutro będę nagrywał coś o jakiejś chorej godzinie. Pozabijamy minotaury, ogarnę sobie ekwipunek z Margomini, więc czekają mnie trzy poziomy. A tymczasem idę oglądać mój ulubiony serial Szkoła, który jest o piętnastej trzydzieści. Serio. <laughs> Czasem oglądam to dla beki i idzie się pośmiać. Dzięki za oglądanie, cześć.